Pięć głównych powodów, dlaczego Rafał Trzaskowski przegrał wybory prezydenckie i tym samym stał się pierwszym Polakiem w historii oraz jedną z nielicznych osób na świecie, która dokonała tego dwa razy i to dwa razy z rzędu. jeden. Głupio mądrzy celebryci, aktorzy, dziennikarze i cała oświecona klasa, która uważa się za lepszych od innych. Jak ja czytałem, sprawdzałem różne wpisy, różne wasze, nie wiem, TikToki, nagrania na YouTubie, jak wy popieracie Rafała Trzaskowskiego i jak wy na siłę temu ciemnogrodowi próbujecie uświadomić, że jeżeli nie wygra oświecony człowiek, którym jest Rafał Trzaskowski, tylko wygra ten cham, buc i prostak Nawrocki, to jak ja to na to patrzyłem, to nie, po prostu dramat. Na miejscu sztabu Trzaskowskiego zadzwoniłbym do was i po prostu poprosiłbym, żebyście no, przestali to robić. Dwa. Rafał Trzaskowski i brak kręgosłupa moralnego. Kiedyś ktoś powiedział, chyba Stanowski, że Rafał Trzaskowski jest taki, jaki się wylosuje w danej chwili. Chyba mam wrażenie, że dokładnie zdiagnozował tego człowieka. Jak są mi lata świetlne do Karola Nawrockiego, to jest absolutnie kandydat nie z mojej bajki, nie oddałbym na niego swojego głosu. To jakim człowiekiem trzeba być, żeby na ten sam, na tą samą rzecz mieć dwa różne poglądy w dwóch różnych chwilach? Mam wrażenie, że jakbym rzucił monetą i, i, i by wypadł orzeł, to Rafał Trzaskowski powiedziałby jedno, a jakby wypadła reszka, to o tym samym powiedziałby chwilę później drugie. Trzy. Politycy Platformy Obywatelskiej. W Platformie Obywatelskiej nie wiem, czy jest ktoś, kto powinien chodzić do mediów. I mówię to no po prostu z żalem, bo oni tam mają chyba stu pięćdziesięciu czy nawet dwustu posłów w tym Sejmie. I nie znajduję tam chyba żadnej osoby, która powinna się publicznie wypowiadać. Jak widziałem, jak Donald Tusk, premier kraju, no dla mnie premier jest ważniejszy od prezydenta, najważniejsza osoba w państwie dla mnie, powołuje się na Jacka Murańskiego. Jak widziałem pana Zembaczyńskiego, pana Szczerbę, panią Kidawę-Błońską czy panią Gajewską, która przeszła moje najśmielsze oczekiwania co do Platformy Obywatelskiej, jak wręcza worek ziemniaków schorowanemu człowiekowi w mopsie, to patrząc na to, mnie się zrobiło przykro, jak widziałem minę tego człowieka. Po prostu mnie się zrobiło żal, że starszy człowiek odbiera prezent o wartości siedmiu złotych od posłanki, która jest posłanką trzecią kadencję i której ojciec jest multimilionerem. To było tak żenujące, że bardziej żenujące od tego wręczenia i zrobienia zdjęcia sobie z tym człowiekiem było jedynie to, że pani Gajewska to zdjęcie upubliczniła. Cztery.